Patrycjusz zadał bardzo ciekawe pytanie dotyczące komponentu z listą. Chodzi o to, że projektanci czasami potrzebują list, które mają większe, większą ilość elementów niż jest dostępna. Tak jak Wam pokazywałem, ja zrobiłem listę dziesięcioelementową, a zdarza się na przykład w aplikacjach mobilnych, gdzie ten scroll można wykonywać w nieskończoność, takie listy są kilkudziesięcioelementowe. I nie ma też ograniczeń, żeby na przykład były stu, zdarzają się takie przypadki. A, nie wiem, scrollujcie sobie Allegro, tam nie ma stronicowania, tylko jest doładowany content i tych elementów może być nawet kilkaset. I co w takim wypadku zrobić, jeżeli my mamy tą listę dziesięcio? No jeżeli tworzymy bibliotekę komponentów, to należy udostępnić pojedynczy item do tego, żeby projektanci sobie go zastosowali w swoich autolayoutach i tworzyli w tym momencie sobie dowolnej długości, tak jak potrzebują. Ja szybciutko na Figmę sobie przejdę I Wam pokazuję. Jeżeli my mamy tu naszą, naszą listę, która tutaj jest instancja, można sobie zrobić tych dziesięć elementów. No właśnie chodzi o to, co się stanie, jak ktoś potrzebuje jedenaście czy pięćdziesiąt nawet takich elementów. No w tym rozwiązaniu się nie da, ale robi się na takiej zasadzie, że tu mamy komponent z listą, duplikuje się tą bazę, ponownie robi się z niej komponent, styluje się poszczególne elementy. Ja bardzo szybko to styluję, bo chcę zrobić, żeby ten film naprawdę zamknął się w dwie, maksymalnie trzy minuty. Robimy sobie black, już z palca nawet ustawię kolor, nie będę się wygłupiał. Pomarańczowy, tak to sobie jeszcze też ostylujemy na czarno. Z, ten kolor też z palca cokolwiek. Pi razy oko, tak jak tam jest, żeby było. I taki komponent po prostu się wydaje jako na przykład list item. I w ten sposób projektanci, jeżeli sobie wezmą w asety, wpiszą list, to dostaną dwa komponenty, tak, list i list item. I jeżeli mają jakąś krótką listę, to w tym momencie po prostu biorą sobie ten element. Jeżeli potrzebują zbudować dłuższą listę, biorą sobie pojedynczy item, który mogą sobie... O, i popełnimy jeszcze jeden błąd właśnie, bo nie zrobiliśmy nested instance. Tak, o. Teraz wszystko powinno zadziałać. Mamy wszystkie parametry. Oni sobie po prostu tą listę budują na takiej zasadzie, że robią sobie z tego auto layout, a te elementy duplikują w takiej ilości, jak potrzebują i modyfikują tak, jak potrzebują, czyli sobie włączają odpowiednie parametry, zmieniają tytuły, nazwy. Jeżeli to jest dobrze zrobione, to ta lista jest w pełni dynamiczna Widać, że tu jeszcze jeden błąd popełniliśmy. Tu nie ma zrobionego filla. O, już nam pięknie wszystko działa. Lista jest dynamiczna, wszystko działa tak jak, tak jak powinno. Mam nadzieję, że rozwiązuje to ten problem. Szkoda, że nie ma takiej możliwości, ale z drugiej strony wiem, czemu Figma nie wykona tego, bo były takie pytania na forum. Figma powiedziała, że nie podejmuje tego tematu. Po prostu da się zajechać Figmę, jeżeli chodzi o pamięć, bo jeżeli ktoś sobie wpisze, że chce mieć dziesięć tysięcy elementów, to taki komponent, który złoży się z dziesięciu tysięcy innych komponentów z wariantami, z parametrami, z nie wiadomo jaką zawartością, zabije. W związku z tym i tak, i tak musieliby nałożyć ograniczenie, co nie ma sensu, bo zaraz się okaże, że nie wiem, nałożą ograniczenie pięćdziesięciu, a ktoś potrzebuje pięćdziesiąt trzy i problem dalej występuje. Dobra. Miłego, na razie.